Dobra, przyjechaliśmy pod taką hurtownię. Słuchajcie, będziemy kupować zeszyty dla siostry do szkoły. Hurtownia nazywa się Wixon. Tu mamy kartkę, jakie jeszcze zeszyty musimy kupić. Zobaczcie, ile ich jest. Całe półki wypełnione zeszytami. Są sześćdziesięciokartkowe. Wybieramy. Taki ci się podoba? Czy nie? No mów, czy ci się podoba. <laughs> To, to wybieraj dalej.
Nie, nie będę gadać.
Słuchajcie, pokazuję siostrze zeszyty i ona się na mnie wścieka, że są różowe, bo ja lubię róż, a ona nie lubi. No to który byś chciała? Nie wiem. To jest róż. She. Tu masz jeszcze taki. Ten nie jest ładny. A ten, zobacz, jaki ładny jest ten. Może ten weźmiemy, co?
No.
Bierzemy go? To dalej, daj. Tu jaki jest czerwony. Patrz, z serduszkiem chcesz?
Nie.
Nie. Taki niebieski. Oj, chodź tu. Taki? Shine like the stars.
No taki sobie.
O, ten mi się bardzo spodobał. Zobaczcie, jaki ładny. Ten weźmiemy też. O, ten zeszyt tam kiedyś z tą pandą y, kupiłam na szlachetną paczkę dla tej dziewczynki małej. Patrzcie, jakie fajne z emotkami są. Oj, za nisko pokazuję. Tu mamy też takie y, z grubymi okładkami, ale to już są za ciężkie te zeszyty.
Do religii. Do religii to ja bym z papieżem kupiła. Słyszysz?
Ale fajne są też. Co mówisz?
Do religii z papieżem.
A znalazłaś?
Nie ma.
To znajdź. Dobra, siostra sobie jeszcze wybrała taki zeszyt. Które jeszcze ci się podobają?
No nie.
A ten? Nie wiem, pokaż go, bo ja nie mogę, bo nie mam ręki już. Uważaj, żeby nie spadły. Ładne. O, patrz, to jest korolka. Ty lubisz? Więc? Bierz, no, co ty tak rzucasz? Bierzesz czy nie?
Nie.
Nie chcesz. Teraz idziemy na dział przyborów szkolnych. Pokażę wam tak tylko na szybko różne um, nożyczki. Tutaj jakieś tam stempelki. Wybierasz sobie jakieś markery czy coś? Linijki i tak dalej. O, zobaczcie tutaj. Weź koszyk. Weź koszyk. Zobaczcie tutaj, jakie fajne są rzeczy. Długopisy. Hello Kitty. Jakieś tam miśki, gumki, takie patrzcie, które wyglądają jak słodycze. Nie, w sumie to nie wyglądają jak słodycze, są to zwykłe gumki. Oszustwo. Oszustwo. A to co to jest? Jakieś takie pisaki też fajne. Ale to nie dla ciebie, co? Bo ty nie lubisz takich dziecinnych rzeczy. Zobaczcie. Ja bym taki ołówek sobie kupiła, jakbym jeszcze potrzebowała ołówki.
Gumki ombre. No i markery. Są takie zestawy markerów, takich małych. One są w Pepco takie fajne. Więc do Pepco by trzeba było skoczyć po takie marche- markery, bo mar <laughs> marchewy, <laughs> bo tutaj nie ma żadnych. Zobaczcie, takie gumki z temperówkami. Tutaj właśnie robiłam zakupy e, na tą szlachetną paczkę dla tych dzieci właśnie. Kupowałam im różne e, przybory szkolne i tak dalej. Też są markery na tablicę. O, i tu są pastelowe. Fajne. Zobaczcie. Dla dzieci totalny raj. Żelpeny. Kto pamięta żelpeny z dzieciństwa? Nie wiem, co to jest, ale wygląda, jakby to był jakiś błyszczyk. Patrzcie. Długopisy z tej bajki. Jak to się nazywa ta bajka? Te wyglądają jak e, szczotka do zębów. Patrz, Vanessa. Widzisz? Szczotka do zębów. <laughs> I te są też piękne. Chcesz jakieś? One są, nie są w twoim stylu, nie? Bo ty nie lubisz takich cekinów i tak dalej. Dziewczęcych rzeczy. To co, kupujesz coś? Tu masz korektory. Który chcesz, taki w tym pędzelku? W sensie, wiesz, taki zwykły czy taki na taśmie?
Taśmie.
Tu masz na taśmie. Tu który chcesz? Wybierz sobie. Mi się najbardziej ten podoba. <laughs> Ale tobie na pewno nie.
No to też jest spoko, ale jest dosyć duże.
No jest duży. To który? Taki? Też jest w miarę duży. Te są takie najmniejsze chyba. Czemu ty nie lubisz różowych?
Różowy jest źle.
Różowy jest ble. <laughs> Woli niebieski. Co ty robisz? Grę. <laughs> Ty jesteś nienormalna. No przestań. Ja nagrywam. Boże, nie. Słomki. Takie. Te pamiętam, słuchajcie, jak byłam małym dzieckiem, to takie coś właśnie się kupowało, żeby, wiecie, każdy wiedział, gdzie jest jego napój. Jak ja właśnie byłam małą dziewczynką, to kochałam tutaj przyjść do tego sklepu i kupować sobie spinki. Ja, słuchajcie, miałam miliony różnych spinek właśnie z tego sklepu. To był szał, słuchajcie, na takie właśnie spineczki ze zwierzątkami i tak dalej. Oh my god. Pamiętam to, jakby było wczoraj dosłownie. Waneska cały czas mnie czymś rzuca, naprawdę. Mamy też takie gumeczki ładne. Opaski, kolczyki. Takie kolczyki są na AliExpress, słuchajcie, identyczne. Bo widziałam. Piękne są te cyfry, takie złote. Fajne, nawet są takie z różami. <laughs> No i właśnie balony. Tutaj naprawdę można się obkupić ba- w balony. Zobaczcie, jakie ładne, pastelowe, złote, grafitowe. Czego tylko dusza zapragnie dosłownie. Nawet mamy coś na walentynki. Takie zestawy metalicznych balonów.
Coś na przyjęcia. Co ty mi tu pokazujesz? Mamy też takie ładne torby do pakowania prezentów. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Na każdą okazję. Tutaj mamy takie piórka. To jest, słuchajcie, świetny, właśnie świetny pomysł, żeby wypełnić takimi piórkami na przykład jakiś prezent, jakiś koszyk z prezentami. Zobaczcie, jakie fajne. Do jakichś różnych prac takich, wiecie, e, jakichś kartek czy cokolwiek. Też coś dla dzieci. Kreatywność. Fajne. Gwiazdeczki, literki, naklejki, różne dżety, koraliki. Także jak ktoś lubi takie coś, to to jest idealne miejsce dla niego, nawet lepsze niż Teddy. No i to jest przepiękne, zobaczcie. Jakbym była małą dziewczynką, to na pewno bym płakała mamie, żeby to mi kupiła. I teraz idziemy do Dealsa. Są świeczki z Chupa Chups. Tak myślę, czy właśnie je wziąć, bo nie wiem, czy w ogóle będą miały jakiś zapach. Za dziesięć złotych. Chcesz czy nie?
Mi?
Które chcesz, wiśnie czy truskawka? Bo chyba, chyba nic innego nie ma. Tam jeszcze coś jest pod spodem różowego. Uuu, zobaczcie, jakie piękne świeczniki. Zobaczcie, piętnaście złotych. Naprawdę, jak na Deals, to super rzeczy. Mamy też takie czekoladki, e, woski właśnie do kominków. Kominki też są oczywiście. Zobaczcie, jakie zestawy są dla małych dzieci do szkoły. Taka torba jakby. W środku są zeszyty, długopisy, breloczek. Fajny. I to właśnie chciałam przetestować. To ostatnio kogoś na Instagramie widziałam. Zobaczcie, milkshake um, truskawkowy. I mamy też taki czekoladowy, który bierzemy. Smak?
Obojętnie.
Truskawka czy czekolada?
Dobra.
piętnaście złotych. Dobra, bierzemy czekoladę. Decyzja podjęta.
Jaką czekoladę?
<laughs> Truskawka. O Jezu. Gdzie masz te monstery, które chciałaś? Zobaczcie, nowy monster, którego siostra jeszcze nie ma. I o co on mówiła, że ma takie śnieżynki, czy co? Nie no, nie ma tutaj żadnych śnieżynek chyba.
No są to śnieżynki, mi się wydaje.
Taki jakby zamrożone, nie. Nie wiem, co to jest. O, i właśnie to chciałam przetestować, białe Tofifi. Dużo osób mówi, że jest pyszne, lepsze niż to takie zwykłe, także też bierzemy na przetestowanie. I zauważyłam alejkę z Reese's, oczywiście muszę do niej pójść, ponieważ kocham całym sercem. E, tych batoników tak bardzo Wam nie polecam, nie są jakieś rewelacyjne. No ale oczywiście babeczki, e, totalny sztos. E, w białej czekoladzie są chyba jeszcze lepsze. I teraz zobaczyłam takie mini, także na pewno też je wezmę. One są za osiem złotych. Te babeczki są po cztery. Niedługo też będą święta, a na święta, słuchajcie, oni wypuszczają takie babeczki w kształcie choinek, więc będzie super. Co to jest?
Co to jest, taka rolka?
No to się normalnie...
Spróbuj to. <laughs> Pokaż to w ogóle. Bo tutaj jest napisane, że to jest jakiś brain liquor.
Mm, jakie pyszne! Oh my god.
Zobaczcie. Wiecie, jak to smakuje?
Dobra.
<laughs> No nie będę przy wszystkich tego lizać.
Jest takie dobre, weź to sobie spróbuj. Czemu nie?
<laughs> To dziwnie by wyglądało. Słuchajcie, to jest naprawdę dobre. Właśnie to spróbowałam i to jest mega dobre. A dopiero co na mnie krzyczałaś w tej w kasie, że to kupiłam. A teraz ci to smakuje?
Ej.
Pokaż język. <laughs> Niebieski język. Dobra, już wróciłyśmy, pokażę Wam tak na szybko tylko zakupy. Powybieramy takie różne zeszyty ładne. W sumie większość z nich ja wybierałam, bo ona, wiecie, do kwiatów i do różowych rzeczy to nie jest w ogóle przekonana. Także większość z, nie, z nich ja wybrałam, naprawdę są ładne. Wszystkie są sześćdziesięciokartkowe, ten jest osiemdziesięciokartkowy. I tu mamy też taki jeszcze jeden do religii. No i wzięła sobie też korektor, też chciałam jej, <laughs> słuchajcie, wmusić taki, wiecie, łososiowy korektor, ale no uparła się na niebieski, że musi być niebieski, więc no jest niebieski. I zakupy z Dealza wzięłam te właśnie Reese's Mini, Toffifee białe, bo wszyscy piszą, że jest pyszne. E, tutaj mam taką, słuchajcie, czekoladę mleczną w formie batoników z Cadbury. Czekolada właśnie mleczna z Cadbury jest najlepsza na świecie, także polecam Wam serdecznie. Te batoniki właśnie spróbowałam. To są w sumie takie bardziej wafelki właśnie z wiórkami kokosowymi i z nadzieniem karmelowym. Nie są za słodkie, także no nie jest to jakiś wybitnie fajny słodycz. Są o wiele lepsze. Mamy też takie właśnie, taki milkshake z mokate truskawkowy. Też może zaraz to przetestuję, Wam od razu powiem. No i dla siostry Monster oczywiście do kolekcji. Ja właśnie zrobiłam, słuchajcie, tego milkshake'a truskawkowego i jest naprawdę dobry. Słomeczka z flamingiem, wszystko w klimatach różowych oczywiście. Nawet flamingi, słuchajcie, kostki lodów. Także jest różowo, czyli to, co, czego moja siostra po prostu nienawidzi.